Beata Klimek znika nagle w zwyczajny październikowy poranek. Jest 7 października 2024 roku. Kobieta odprowadza dzieci na autobus do szkoły i wraca w stronę domu. Ma przed sobą zwykłą zmianę w pobliskim zakładzie. Do pracy jednak nie dotrze. Samochód pozostaje pod domem. Telefon milczy. Ślad urywa się w biały dzień tuż po godzinie 7. Ten jeden moment, ta cicha szczelina, w której codzienność nagle traci ciąg dalszy, to początek historii, której ciężar z każdym dniem staje się większy. Policja traktuje sprawę poważnie od pierwszych godzin. W Poradzu, małej wsi na północy kraju, pojawiają się patrole, później psy tropiące i płetwonurkowie. Przeczesywane są lasy, jeziora i pola. Śledczy łapią się każdego tropu, ale żaden nie daje pewności, co naprawdę wydarzyło się tamtego ranka. Do opinii publicznej spływają hipotezy, coraz dziwniejsze i bardziej bolesne dla rodziny. W internecie teorie rodzą się same i żyją własnym życiem, niezależnie od faktów. Jedna z nich, szczególnie makabryczna, mówi o ukrywaniu ciała w rodzinnym grobie. Te słowa, wypowiadane przez internetową autorkę, ranią bliskich, bo dla nich to nie scenariusz filmu grozy, lecz codzienność, w której brakuje osoby najważniejszej. Siostrzenica zaginionej Olga reaguje stanowczo, nazywa takie opowieści kłamstwem, prosi o odpowiedzialność. Tymczasem śledztwo prowadzi prokuratura okręgowa, podkreślając, że brane są pod uwagę wszystkie możliwe scenariusze, a każde przypuszczenie musi mieć oparcie w materiale dowodowym. Eksperci kryminalistyki studzą emocje. Zwracają uwagę, że im bardziej ktoś z otoczenia forsuje jedną teorię, tym uważniej trzeba ją weryfikować, nie dlatego, że jest prawdopodobna, ale dlatego, że bywa zasłoną dymną. W sprawie Beaty najbardziej rozsądny pozostaje scenariusz kryminalny, choć nie można wykluczyć nieszczęśliwego wypadku, analiza życia przed zaginięciem jest kluczowa. Beata to matka trójki dzieci, kobieta prowadząca zwyczajne życie, bez planów wyjazdu, bez sygnałów, że zamierza zniknąć. Pomysły o raptownej ucieczce z nowym ukochanym brzmią jak internetowa fantazja. Gdyby planowała odejście, zostawiłaby ślady, rozmowy, przygotowania, pieniądze, wiadomości. Tutaj nie ma nic. Wszystko wskazuje na to, że znika pomiędzy jednym krokiem a drugim, jakby świat zapadł się w szczelinę czasu. Zastanawiające są też zachowania najbliższych, lecz ocena bywa zdradliwa, bo emocje mieszają się z bezsilnością. Ekspertka przypomina, że szybkie porządkowanie rzeczy osoby zaginionej może znaczyć różne rzeczy: próbę ochrony dzieci, bezradność, ale i przekonanie, że powrotu nie będzie. W tej sprawie każda interpretacja musi być ostrożna. Bliscy walczą o to, by nikt nie dorabiał do tragedii sensacyjnych narracji.
Mimo to spekulacje narastają. Pojawiają się pytania o nową partnerkę męża Beaty, Agnieszkę, której przeszłość wzbudza emocje. Prawo jednak przypomina, że dawne winy nie mogą zastępować dowodów. W małej miejscowości każdy szczegół nabiera znaczenia, a półsłówka zamieniają się w oskarżenia. Policja i prokuratura filtrują szum informacyjny. Sprawdzają telefony, każde logowanie, każdą wiadomość, monitoringi z ulic i sklepów. Nocne i poranne połączenia, które nie pasują do codziennego rytmu, sylwetki zarejestrowane przez kamery zbyt rozmyte, by rozpoznać twarze. Każdy trop jest weryfikowany. Funkcjonariusze rozmawiają z koleżankami, z sąsiadami, z osobami na pierwszy rzut oka niezwiązanymi. Okazuje się, że wiele historii ma drugie dno, a niektóre nazwiska pojawiają się niespodziewanie. Równolegle do policyjnej pracy rośnie presja. Media pytają o każdy szczegół, telefony na komisariat nie milkną, a rodzina błaga o pomoc i o ciszę, która pozwoli pracować. Miasto żyje tą sprawą, lecz strach ściska gardła. Ludzie zaczynają bać się mówić. Nieufność osiada na progach domów. Pada to jedno pytanie, którego nikt nie chce wypowiedzieć głośno, czy ktoś bliski mógł mieć z tym związek. Statystyka bywa okrutna, ale nie zastępuje dowodów. Śledczy więc wracają do punktu wyjścia. Odtwarzają poranek minuta po minucie. Dom, przystanek, krótki odcinek ulicy, pola i las. Obszar niewielki, a jednak brak śladów. Psy gubią trop. Kamery nie rejestrują nic istotnego, jakby ktoś wymazał kawałek rzeczywistości. Do wody schodzą płetwonurkowie, przeszukiwane są jeziora w okolicy, brzeg po brzegu, ale tafla pozostaje niewzruszona. Wtedy pojawia się druga fala hipotez, mroczniejsza. Zakłada udział osób trzecich, kogoś, kto znał rozkład dnia, wiedział, że dzieci wsiądą do autobusu, że będzie chwila samotności. Ta wersja, choć nieprzesądzona, wydaje się bardziej spójna z faktami niż opowieści o dobrowolnym zniknięciu. Równocześnie pojawiają się wątpliwości wokół przejazdów pana Jana, męża Beaty i jego trasy tamtego dnia. Wersje zaczynają się rozchodzić w drobnych, ale istotnych szczegółach. Jedni widzą auto na polnej drodze, inni mówią o szybkim przelocie drogą wojewódzką. Czas nie chce się złożyć. Między jednym ujęciem a drugim pojawia się pusta godzina. To właśnie z takich szczelin rodzą się pytania, które prowadzą dalej. I właśnie tu, w tej cichej luce między porannym rytuałem a nagłą ciszą, zaczyna się najtrudniejsza część opowieści. Cierpliwe, pozbawione sensacji układanie minut, miejsc i słów, aż któraś z nitek wreszcie zaprowadzi do odpowiedzi. Śledczy próbują odtworzyć każdy ruch, każdą godzinę z dnia zaginięcia. Z zeznań wynika, że Jan Klimek, mąż Beaty, tego ranka miał ruszyć z Łobza swoim czarnym samochodem terenowym. Mówił, że jedzie sam, by przestawić ule w Poradzu.
Według jego słów wyjechał jeszcze przed świtem, około 6:20, żeby zdążyć, zanim wzejdzie słońce. Agnieszka, jego nowa partnerka, miała tego dnia wolne. Przypadek, który od początku budził pytania. Wersje Jana i świadków różnią się w szczegółach. Kamera w Poradzu zarejestrowała jego samochód o 8:36, daleko w tle, niewyraźnie, jak mały ciemny punkt przesuwający się po drodze. Później, około 9:40 mieszkańcy Naćmierza widzą go i rozmawiają z nim kilka minut. Między jednym a drugim momentem jest luka. Pełna godzina, której nikt nie potrafi wypełnić. Co robił w tym czasie? Gdzie był? Tego nie wie nikt. To właśnie ta godzina staje się kluczem, w którym może kryć się odpowiedź. Zarówno Jan, jak i świadkowie mówią o serii przejazdów tego dnia. Według niego i Agnieszki było ich 12, według świadków 11. Różnica może wydawać się niewielka, ale w śledztwie każda minuta ma znaczenie. Z zeznań wynika, że pierwsze 5 przejazdów odbywał terenowym Isuzu, a kolejne srebrnym Golfem. Świadkowie wspominają, że widzieli czarne auto, ale nie potrafią powiedzieć, kto siedział za kierownicą. Szyby były przyciemniane. Kamera, która miała pomóc, pokazuje tylko kształt samochodu, nie twarz. Policja nie potwierdza, by na nagraniu udało się rozpoznać kierowcę. Wiadomo tylko, że auto rzeczywiście przejechało przez wieś, mijając plac zabaw i dom sołtyski, a potem zniknęło w stronę drogi wojewódzkiej. To właśnie wtedy, między 8:30 a 9:40, według części osób mogło dojść do czegoś złego. Tamten odcinek drogi prowadzi w stronę lasów klępnickich i jezior. Miejsca trudno dostępne, z bocznymi zjazdami i nasypem po dawnej linii kolejowej. Jan znał te tereny bardzo dobrze, śledczy zakładają kilka wariantów, że mógł wjechać od tyłu swojej posesji, od strony pól, a potem pojechać dalej w kierunku lasu. Świadek, sąsiad Marcin, o tej porze rąbał drewno za tujami. Mówi, że nie widział, by ktoś wyjeżdżał. Z tego miejsca widok był zasłonięty. On sam przyznaje, że gdyby wiedział, co się stanie, patrzyłby uważniej. Śledczy badają też możliwość, że Jan nie był sam. Agnieszka, która w tym czasie miała dzień wolny, mogła znajdować się w aucie, choć nikt jej nie widział. Jej telefon logował się w domu, ale gdyby naprawdę chciała, mogła zostawić go w mieszkaniu. Policja nie ma dowodu, że siedziała w samochodzie, ale nie może też tego wykluczyć. Ta wersja staje się jedną z kilku badanych hipotez. W śledztwie nic nie można odrzucić bez dowodu. Kolejny trop prowadzi do banku i kancelarii adwokackiej. Jan nie potrafi określić, w jakiej kolejności odwiedzał te miejsca. Twierdzi, że nie pamięta, choć tego dnia załatwiał sprawy związane z podziałem majątku po rozwodzie. To nie był zwykły dzień, a mimo to szczegóły zacierają się w jego pamięci.
Według jednej wersji pojechał do Łobza, spotkał się z Agnieszką i razem udali się do banku. Według innej odwiedził kancelarię z ojcem, a do miasta wrócił dopiero później. W relacjach pojawia się godzina 11, moment, w którym telefon Beaty loguje się po raz ostatni w Łobzie. To dziwne, bo Jan, pytany o ten czas, podaje sprzeczne wersje. Raz mówi, że był już wtedy w biogazowni w Przemysławiu, innym razem, że dopiero wracał do Łobza. Świadkowie z Poradza mówią, że widzieli go jeszcze około 9:50, kiedy wjeżdżał do wsi od strony wiatraków. Znów czarne Isuzu, znów sam kierowca, choć szyby są ciemne i niczego nie można potwierdzić. Kamera w Poradzu zarejestrowała ten przejazd, ale nie dała odpowiedzi, kto siedział za kierownicą. Policja zabezpieczyła nagranie, lecz nie ujawnia szczegółów. Śledczy analizują czas przejazdu. Jeśli Jan był widziany w Naćmierzu o 9:45, nie mógł być w Łobzie o 9:50. Trasa jest zbyt długa, a dodatkowo w dwóch miejscach trwał remont drogi. Nawet jadąc najszybciej, mógł dotrzeć do miasta dopiero o 9:55. To drobna różnica, zaledwie kilka minut, ale w tej sprawie właśnie te minuty tworzą cały obraz. Wersja Jana się nie składa. Pojawia się więc pytanie, czy chciał zmylić śledczych, czy rzeczywiście się mylił? Sąsiedzi wspominają, że w ostatnich dniach przed zaginięciem w domu Beaty panowała napięta atmosfera. Marcin, ten sam, który rąbał drewno, opowiada, że kilka dni wcześniej widział ją smutną, przygaszoną, siedzącą w samochodzie z otwartymi drzwiami. Powiedział jej wtedy: uważaj na nich, jeszcze cię wykończą. Wtedy brzmiało to jak żart, dziś jak przeczucie. W czwartek przed zniknięciem kobieta miała bóle głowy, w niedzielę nie wychodziła z domu. 2 dni później przestała istnieć w sieci, w telefonie, w codzienności. Tymczasem Jan w kolejnych rozmowach zmienia drobne szczegóły. Raz mówi o wyjeździe trasą wojewódzką 148, innym razem o skrócie przez Bełczną i Przemysław. Śledczy notują każde słowo. Wiedzą, że takie niekonsekwencje mogą być błędem pamięci, ale też mogą coś ukrywać. Próbują dopasować godziny, miejsca, kierunki. Każdy przejazd Jana staje się kolejnym elementem większej układanki, w której brakuje najważniejszego ciała Beaty. Wieś tymczasem żyje tą sprawą jak własnym koszmarem. Mieszkańcy mówią, że Jan po zaginięciu żony zachowywał się dziwnie spokojnie. Nie uczestniczył w poszukiwaniach, nie dzwonił, nie pytał. Jego słowa o tym, że Beata mogła wyjechać do Niemiec, brzmią jak mechaniczna wymówka.
W domu Beaty kamery przestały działać dokładnie w chwili, gdy wyszła. Ktoś musiał je odłączyć. To wszystko układa się w sieć drobnych, lecz niepokojących zdarzeń. I właśnie w tej sieci, utkanej z minut, kilometrów i półprawd, ginie najważniejsze pytanie, co wydarzyło się między 8:30 a 9:40 tamtego dnia. Bo to wtedy, w tej jednej godzinie, zniknęła Beata Klimek, kobieta, która miała po prostu wrócić do domu. Śledczy coraz dokładniej analizują zapis dnia, który dla większości mieszkańców Poradza był zwyczajny, a dla Beaty Klimek – ostatni. Pojawia się coraz więcej niespójności w zeznaniach Jana. Twierdzi, że pojechał do Naćmierza zamówić kostkę brukową, a potem wrócił do domu, lecz żaden świadek nie potwierdza jego powrotu o tej porze. Kamery z pobliskich ulic rejestrują jego samochód, ale tylko fragmentarycznie. Na nagraniach widać czarne auto, które pojawia się, znika i znowu pojawia. Nie ma jednak ani jednego momentu, w którym można by jednoznacznie potwierdzić, że to on siedział za kierownicą. Zarówno policja, jak i rodzina Beaty zwracają uwagę na coś, co wydaje się szczególnie niepokojące. W dniu zaginięcia kobiety monitoring z jej domu przestaje działać tuż po godzinie 7:30. Zasilanie zostało odłączone ręcznie. Ktoś musiał wejść do środka i wyciągnąć wtyczkę. To nie był przypadek. W tym samym czasie telefon Beaty loguje się po raz ostatni w pobliżu domu, potem milknie na zawsze. Wersja o dobrowolnym wyjeździe zaczyna się sypać. Na posesji Klimeków wkrótce pojawia się policja. Funkcjonariusze zabezpieczają samochód, przeszukują ogród, sprawdzają piwnicę i strych. Nie znajdują jednak żadnych śladów przemocy. Dla śledczych to jednak nie koniec, lecz początek. Wiedzą, że w sprawach, w których brakuje ciała, każdy ślad, choćby najmniejszy, może być przełomem. Zwracają uwagę na błoto na oponach auta Jana, charakterystyczne, ciężkie, leśne. Eksperci potwierdzają, że taki typ ziemi występuje w rejonie Lasów Klępnickich, niedaleko jeziora, które od początku budzi zainteresowanie. To właśnie tam, tydzień po zaginięciu, rozpoczynają się poszukiwania z udziałem płetwonurków i podwodnego drona. Jezioro Klępnicko to trudny teren, woda głęboka, mętna, dno pełne gałęzi i mułu. Przeszukanie każdego metra zajmuje wiele godzin. Nurkowie wynurzają się z pustymi rękami. Nie ma śladów, nie ma dowodów, nie ma nic. Mimo to policja nie rezygnuje. Wiedzą, że sprawca, jeśli chciał coś ukryć, wybrałby miejsce, które znał od lat. A Jan Klimek znał te tereny jak własną kieszeń. Z czasem śledczy odkrywają, że Jan miał dwie trasy przejazdów, które powtarzał regularnie. Jedną do Naćmierza, drugą w kierunku jeziora. W dniu zaginięcia Beaty te trasy nakładają się na siebie w nienaturalny sposób. Tak jakby jechał dwa razy tą samą drogą, ale w różnych celach. Policjanci próbują ustalić, czy mógł coś przewozić. Samochód był terenowy, z dużym bagażnikiem, a jego szyby przyciemniane. Technicy sprawdzają wnętrze auta, lecz nie znajdują śladów krwi.
Ale to, że ich nie znaleziono, nie znaczy, że ich tam nigdy nie było. Wystarczyła godzina i trochę wody z detergentem, by zatrzeć wszystko. Zeznania świadków również nie przynoszą przełomu. Jedni mówią, że widzieli Jana rano w Poradzu, inni, że dopiero po południu. Czas i pamięć stają się niepewnymi sprzymierzeńcami. Marcin, sąsiad, który znał Jana od lat, opowiada o jego zachowaniu po zaginięciu Beaty. Nie wyglądał na zmartwionego, mówi. Raczej na zmęczonego, jakby coś planował od dawna. Nie płakał, nie szukał, nie pytał. Tylko raz zapytał mnie, czy ktoś coś mówił o Beacie. Z biegiem dni atmosfera w Poradzu gęstnieje. Mieszkańcy przestają mówić głośno, rozmowy cichną, jakby każdy bał się powiedzieć za dużo. Plotki jednak krążą. Mówi się, że Jan mógł pozbyć się ciała, że samochód widziano później w okolicy starych torów, gdzie kończy się asfalt i zaczyna piaszczysta droga przez las. Policja sprawdza ten trop. Znajdują ślady opon, ale nie są w stanie jednoznacznie przypisać ich do jego auta. W tym czasie do śledztwa włączają się eksperci od analizy cyfrowej. Odtwarzają ruchy telefonów, sygnały BTS, godziny logowań. Widać, że telefon Jana kilka razy w ciągu dnia traci zasięg. Dokładnie wtedy, gdy jego samochód znika z kamer. To może być przypadek, ale też sposób na ukrycie trasy. Eksperci twierdzą, że w dniu zaginięcia mógł korzystać z dwóch telefonów, prywatnego i służbowego. Jeden był wyłączany, drugi aktywowany w innych miejscach. To wygląda na kontrolowaną grę w zmyłkę. Tymczasem rodzina Beaty nie traci nadziei. Organizują własne poszukiwania. Brat, siostra, znajomi, wszyscy przeczesują okolice jezior, lasów, opuszczonych gospodarstw. Pomaga im lokalna społeczność. Każdego dnia ktoś zgłasza nowy trop, torbę, but, fragment ubrania. Policja sprawdza wszystko. Nic nie prowadzi do Beaty. Jakby naprawdę zapadła się pod ziemię. Jan, zapytany przez dziennikarzy o żonę, odpowiada chłodno. Pewnie uciekła, miała swoje życie. Nie prosi o pomoc, nie apeluje do mediów. Kiedy inni kleją plakaty, on remontuje podjazd. Ludzie z Poradza zaczynają szeptać, że coś tu nie gra. Nawet jego rodzina wydaje się podzielona. Jedni wierzą w jego niewinność, inni coraz głośniej mówią, że coś ukrywa. Policja również zaczyna to podejrzewać. Po miesiącu od zaginięcia Beaty śledczy przeszukują posesję jeszcze raz. Tym razem z użyciem georadaru. Skanują ogród, piwnicę, szopę. W jednym miejscu urządzenie pokazuje zaburzenia w gruncie, jakby ziemia była świeżo przekopana. Kopią. Znajdują tylko stare śmieci i metalowe części. Ale w powietrzu wisi pytanie, które nie daje spokoju: jeśli nie tutaj, to gdzie? W kolejnych tygodniach pojawia się jeszcze jeden trop. Jeden ze świadków mówi, że widział samochód Jana w rejonie Bełcznej około 9:50, choć według jego wersji miał być już wtedy w Łobzie.
Odległość między tymi miejscami nie pozwala na taką zgodność czasową. Ktoś kłamie, albo ktoś się myli. Ale różnica 5 minut może znaczyć wszystko. W takich sprawach to właśnie te 5 minut decyduje, czy prawda się obroni, czy zniknie tak jak Beata Klimek, bez śladu, bez dźwięku, w biały dzień. Czas mija, ale sprawa Beaty Klimek nie cichnie. Wręcz przeciwnie, im więcej tygodni od jej zaginięcia, tym więcej pytań, niedomówień i wątpliwości. Policja oficjalnie utrzymuje, że śledztwo trwa, lecz za kulisami widać coraz większe napięcie. Każdy nowy trop kończy się w tym samym punkcie, w pustce. Dziennikarze pytają, czy to możliwe, że kobieta po prostu zniknęła, nie zostawiając po sobie żadnego śladu. Śledczy odpowiadają, że w naturze nie ma rzeczy, które znikają bez śladu. Zawsze coś zostaje. Fragment, echo, cień. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie patrzeć. Jan Klimek, który od początku twierdzi, że żona musiała wyjechać, coraz bardziej oddala się od rodziny Beaty. Nie kontaktuje się z nimi, nie pojawia się na spotkaniach organizacyjnych, nie uczestniczy w akcjach poszukiwawczych. Zamiast tego widać go w towarzystwie Agnieszki, swojej partnerki. Są razem na zakupach, w mieście, na stacji benzynowej. Ich spokój budzi gniew mieszkańców. Ludzie w Poradzu zaczynają szeptać, że Jan zachowuje się tak, jakby chciał o Beacie zapomnieć. Śledczy jednak nie zapominają. Analizują dzień po dniu, godzinę po godzinie. Wracają do tej jednej godziny między 8:30 a 9:40. Do luki, w której znika Beata. Pojawia się hipoteza, że kobieta mogła zostać zabrana z posesji jeszcze zanim Jan wyjechał do Naćmierza. Ktoś mógł pomóc. Ktoś, kto znał dom, wiedział, że dzieci są już w szkole, że w tym czasie nikt nie przechodzi drogą. Miejscowość jest mała, każdy zna każdy ruch. To nie przypadek, że właśnie tego dnia Agnieszka miała wolne. Biegli analizują zapis z telefonów i ustalają, że między 7:30 a 8 rano Jan nie odbierał żadnych połączeń, choć zwykle o tej porze dzwonił do pracowników. Telefon milczał. Potem, gdy wreszcie się loguje, sygnał pojawia się w rejonie, w którym później przeszukiwano jezioro. To szczegół, który nie pasuje do jego wersji wydarzeń. Gdy policjanci pytają o to podczas przesłuchania, odpowiada, że mógł się pomylić, że może to był inny dzień. Ale śledczy wiedzą, że to niemożliwe. System logowań nie myli się co do daty. W międzyczasie na jaw wychodzi, że w dniu zaginięcia Beaty w samochodzie Jana znajdowały się dwie różne maty bagażnikowe. Jedna z nich, ta górna, była nowa, czysta, jakby dopiero co kupiona.
Stara została schowana w szopie. Na tej starej znaleziono mikroskopijne ślady brunatnej substancji. Laboratorium ma potwierdzić, czy to krew. Wyniki mają nadejść w ciągu kilku tygodni. W mediach pojawia się przeciek, że próbka może należeć do kobiety. Jan odmawia komentarza. Rodzina Beaty coraz częściej mówi wprost. On coś ukrywa. Siostra Beaty, Katarzyna, opowiada w jednym z wywiadów, że Jan był agresywny, że Beata się go bała. W ostatnim czasie mówiła, że czuje się obserwowana, że on ją śledzi, mówi z drżącym głosem. Ale nikt nie przypuszczał, że naprawdę coś jej się stanie. Myśleliśmy, że to stres po rozwodzie. Policja sprawdza też teren wokół domu Jana. W jednym z pomieszczeń gospodarczych znajduje się beczka z wodą i śladami detergentu. Według biegłych mogła służyć do mycia samochodu lub usuwania śladów biologicznych. W raporcie zapisano: nie można jednoznacznie potwierdzić, ale sposób użycia i ilość środka czyszczącego sugerują czyszczenie powierzchni po silnym zabrudzeniu organicznym. W kolejnych dniach śledczy wracają do świadków. Jeden z mieszkańców Bełcznej, kierowca ciężarówki, zeznaje, że około 9:45 widział srebrnego Golfa jadącego z dużą prędkością w stronę Łobza. Samochód był brudny, a kierowca miał czapkę naciągniętą głęboko na twarz. To mogło być auto Jana. Ale on sam twierdzi, że w tym czasie był już w banku. Weryfikacja jego słów jest trudna, bo monitoring w banku zachował się tylko częściowo. Brakuje kilku minut zapisu. Z każdym tygodniem sprawa coraz bardziej przypomina układankę, w której ktoś celowo usunął kilka najważniejszych elementów. Policja nie znajduje ciała. Nie ma też twardych dowodów na zbrodnię. Ale wszystko. Zachowanie Jana, jego nielogiczne przejazdy, milczenie i chłód wskazuje, że coś się wydarzyło. Śledczy wiedzą, że nie mogą się pomylić. Bez ciała nie ma oskarżenia. Bez dowodu nie ma wyroku. Wieś milknie. Dzieci Beaty rosną w cieniu pytań, na które nikt nie potrafi odpowiedzieć. W ich domu nadal stoją zabawki, na ścianach wiszą zdjęcia z wakacji. Beata uśmiecha się na nich, jakby za chwilę miała wejść do pokoju i powiedzieć: jestem już. Ale drzwi pozostają zamknięte, a powietrze ciężkie od ciszy. Śledztwo trwa, ale coraz więcej osób zaczyna wierzyć, że Beata nie żyje. Czas nie jest już sprzymierzeńcem. Po miesiącu szanse na odnalezienie żywej osoby spadają niemal do zera. Policjanci mówią o tym cicho, między sobą, bo nie chcą odbierać rodzinie nadziei. Ale wiedzą, że statystyka jest nieubłagana. Mimo to nikt nie zamyka sprawy. Wciąż są przesłuchania, wciąż ktoś sprawdza kolejne fragmenty nagrań.
Na tablicy w komendzie wciąż widnieje zdjęcie Beaty z dopiskiem „Zaginęła, poszukujemy”. A jednak gdzieś pod tą rutyną narasta przekonanie, że ktoś wie więcej niż mówi. Ktoś, kto był tego dnia w pobliżu. Ktoś, kto słyszał, widział. Może tylko przez chwilę. Może usłyszał odgłos auta, może trzask bramy, może ciszę, która przyszła po wszystkim. Ktoś, kto do dziś milczy.